Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do zagrajmy z gry Gothic i ruszamy w poszukiwaniu ostatniego z kamieni ogniskujących. Jak zapewne widzicie, jesteśmy pod starym obozem, tutaj niedaleko miejsca, gdzie rozpoczynaliśmy grę, można tak w sumie powiedzieć, ja minimalnie odsunę klawiaturę od mikrofonu, bo stwierdziłem ostatnio, że ją dosyć głośno słychać, jak tutaj naciskam klawisze. Dobra, i teraz musimy udać się w dosyć niebezpieczną wyprawę, gdzie zmierzymy się po drodze z zębaczami, niestety, nasi znowu ulubieni nasze ulubione pseudo-dinozaury. Tutaj ubijemy sobie ścierwojady. O proszę, jeszcze level skoczył. Zajebongo. Ja mam punktasów? 30. Potrzebuję 40 do broni białej, znaczy do broni dwuręcznej. Tak więc jeszcze jeden poziomik i będzie w sam raz. Fajnie się złożyło. No i mamy kurwa zębacze. Teraz musimy oczywiście jakoś tak ładnie ogarnąć, żeby ubić je. Można na przykład spróbować z tego pieńka. One teoretycznie nie powinny móc tutaj wskoczyć, a znowu Bezi poradzi sobie z tym bez problemu. Czy ja będę w stanie... O kurwa. No chujowo się ustawiłem. No dobra, dobra. Zrobimy sobie kroczek do przodu. Takie tip-topy. Okej, dobra. I walimy. Teoretycznie nie powinny nas dorwać. Musimy sobie jeszcze podzwaniaczyć, bo jeszcze nie jesteśmy dla nich, kurde. Czy ja mogę do nich dostrzelić w ogóle? O dobra, mogę, okej. Bo jeszcze niestety nie jesteśmy dla nich przeciwnikiem. No. Widzicie? I to się nazywa styl walki. Okej, dobra. Dwa zniszczone. Generalnie z jednym czy dwoma teoretycznie powinienem dać sobie radę w walce wręcz, aczkolwiek nie jestem pewien, czy... Jednak po co ryzykować, skoro gra dała nam taki fajny pieniek do walki. Pieniek do walki brzmi kurwa jakaś broń. 3. No 3 to już jest problem. Niestety mój magiczny pieniek nie dosięgnie i generalnie strzelimy sobie w nich i wskoczymy na pieniek, jak zaczną nas gonić. No już. O dobra, okej, ruszyły. Biegnij, Bezi! Biegnij! To jest ciekawe, bo w ogóle większość... Ała, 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 ała. Dalej, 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 dalej. O kurwa. Wskoczą tu. Większość stworów w świecie gry ma mniej więcej ten sam typ biegu co Bezi, czyli jeśli biegniemy, to nie są w stanie nas dogonić. A jednak zębacze są ewidentnie szybsze. Nie jestem pewien, czy trafiam w ogóle. Nie, nie, nie spadnij! Jezu Chryste, czy to jeszcze żyje? Nie, ale ten żyje. Wilk, randomowy wilk, okej, spoko. Nie jestem pewien, czy ten zębacz już... O kurwa.
Nie, no czemu Bezi zlatujesz z tego, jak strzelasz z łuku do cholery? Dobra, okej. Okay. To było ciężkie. Ostatnia miksturka zwykła. Dobra, setkę też sobie wypijemy. Zostało nam tylko 70. No niestety nasz zapas miksturek tutaj uszczuplił się bardzo. Niestety gra wysyła nas na przeciwników, których aktualnie nie jestem w stanie pokonać w równej walce. No też odnoszę sporo ran, ale spokojnie, tutaj na szczęście za te kły, które im tutaj powyrywałem, na pewno będę w stanie kupić coś fajnego. Od razu oczywiście zapisujemy. Nie chcę powtarzać tego typu manewrów. Dobra. No nic, ostatni kamień jest przed nami. I oczywiście nie trzeba być geniuszem, żeby domyśleć się, kto będzie nam tutaj pomagał. Kurwa, kolejne zębacze. No come on, gro. To nawet już nie jest śmieszne. Nie, no, po prostu raczej domyślacie się, że będzie nam pomagał Diego. Kurwa. A! Strzelaj, Bezi! I skacz! Nie, kurwa, no skacz, skacz, skacz. Skacz, no kurwa, czemu nie skakałeś? I właśnie dlatego zapisuję co dosłownie minutę. Jakby udało mi się wykończyć aż jednego, to wziąłbym dwóch w walce w zwarciu, ale no, z trzema nie chcę naraz walczyć, bo ten system celowania jest taki bardzo... Nie zawsze da się wyłapać tego, kogo chce się wyłapać. Może ewentualnie wbije się na tą skałkę. Nie jestem pewien, czy on zapewni mi tutaj ochronę taką, jaką zapewnił mi pieniek. Wydaje się minimalnie za niska. O! A nie, i poza tym stąd i tak nie dostrzelę do tych zębaczy. Dobra, weźmiemy sobie minimum przewagi terenowej i wejdziemy na tą skałeczkę. Być może przez chwilę ich AI zagubi się w momencie, kiedy będzie nas atakować. Dobra, okej, jeden zdjęty. Nie, nie zagubiło się. AI nie zagubiło się. Skacz, Bezi! Skacz, Bezi, mówię ci. To najlepsza metoda obrony w tej grze. Skakanie. Dobra, okej. Jednemu dam radę. Albo... Kurwa! Nie, nie zapisz grę, cholera. No i to jest to generalnie, widzicie, zaatakowałem, ale nie wyszły obrażenia i to jest generalnie to, o czym mówiłem wcześniej. Czy ja mam jakieś zaklęcia? Co jeszcze mógłbym zabić jednego tak od razu insta-kill? Tak wiecie, od razu, fajnie. Fajnie by było. O, co my tutaj mamy? Zmiana. Możemy się zmienić w wilka, ale to nam kurwa nie pomoże. Możemy pierdolnąć ognistym pociskiem. To zadaje obrażenia 30. Szacun w chuj. No nic. Walnijmy przycisk. No, czekaj. Piąteczka.
Okej, wybaczcie przerwę. Najwidoczniej mój pokój potrzebował awaryjnego mycia podłogi z jakiegoś powodu. No cóż. Jak widać, znalazłem tutaj w sumie zupełnie przypadkowo dobrą kryjówkę przed zębaczami. Come on. Gdzie jesteście, frajerzy? O, jesteś tu? Czy ja się trafię pod tym kątem w ogóle? O, chyba trafiam. Z jakiegoś powodu Bezi mi się obsuwa, no kurde mol, stary, zaprzyj się nogami czy coś. Oczywiście kamera ni cholery nie chce zejść niżej. O, o, o. O, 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 o. Jeszcze jeden. No dobra. Atak! Proszę bardzo. Fajnie. Kolejne stado zębaczy wybite. Generalnie pamiętam, że pierwszy raz jak tutaj przechodziłem tą grę, to byłem do tego stopnia słaby i nieogarnięty w tej grze, że po prostu zamiast w ogóle w jakikolwiek sposób walczyć z tymi zębaczami, to podprowadzałem ich pod strażników, pod stary obóz i oni, będąc dosyć silni, tutaj ogarniali ich dosyć sprawnie. Oczywiście nie dostałem ani expa, ani nic, ale no cóż, trzeba było sobie radzić, prawda? I mamy Diega. I dziwnie ucięty krajobraz. Swoją drogą tutaj, żeby nie było, jest chyba obóz bandytów. Nie jestem tego pewien. Tak w tej grze są bandyci. O, proszę bardzo. O, gościu od razu zaczyna nas walić, jak tylko podejdziemy. Też nie wchodzimy tutaj. Generalnie to jest znowu bardzo dziwna sprawa, bo w tym obozie bandytów jakby nie ma miejsca absolutnie nic we fabule. Nie ma tutaj... Po prostu nic się nie dzieje ciekawego. No jest i Diego.
Hej! Myślałem, że już nie żyjesz.
No co ty?
Parę razy też mi się tak wydawało.
Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Słyszałem, że miałeś swój wkład w wielkie przywołanie.
Widzę, że jesteś świetnie poinformowany.
Lepiej niż myślisz. Teraz szukasz kamienia ogniskującego?
Tak, powinien być gdzieś w pobliżu.
Jesteś bardzo na bieżąco.
Wiem, gdzie go można znaleźć. Jest tylko jeden problem.
Rozumiem. Czego chcesz?
Widzę, że szybko się uczysz, ale nie o to mi chodziło.
Nie, więc cóż to za problem?
O, to całe 3 tony problemów.
Brzmi jak zabawa.
Chodźmy. Za chwilę sam zobaczysz.
Tak, właśnie ten obóz bandytów nie jest w żaden sposób wykorzystany we fabule, ani w ogóle w żadnym questie, nic takiego, po prostu jest i tyle. Jego znowu tutaj, jego jakby działalność jakby rozszerza właśnie Mod Mroczne Tajemnice, bo się zawiesiłem się na chwilę, wybaczcie. No, wybijamy frajerów. Goblin wojownik. Ci już są całkiem groźni, należy ich wybić jak najwięcej. Mogą nas skopać dosyć, dosyć łatwo. O, dobra. Biegną gobliny i o to chodzi. Musimy z Diegiem wybić te gobliny. Oczywiście już widzimy trolla w tle. To oczywiście jest problem, o którym mówił Diego. Okej, ja muszę łyknąć potka, bo znowu mnie to jest orali i to ostro. 70 razy 2. Wasze zdrowie, drodzy widzowie. I dobra.
Po lewej stronie tego kanionu znajdziesz wejście do jaskini, która prowadzi do kamienia.
Wszystko jasne. Jednak najpierw musimy się jakoś pozbyć tamtego bydlaka.
Spróbuj znaleźć jakiś jego słaby punkt albo inny sposób na pokonanie tego trolla. Ściągnę na siebie jego uwagę.
No, generalnie tutaj przydał się Gorn i jego magiczny oczywiście, jego magiczny toporek, którym zaszlachtował tamtego trolla. Mamy stronę z dziennika. Na szczęście Diego jest nieśmiertelny, więc tutaj, no cóż, co nam, o, czarne ziele weźmiemy sobie. I zobaczmy, co to za notka, bo oczywiście on tam walczy, więc mamy czas, żeby to przejrzeć. Dziś mi się uda, jestem pewien, że bogowie będą mi przychylni. Wypróbowałem już wszystko. Najprawdopodobniej stał... Co? Najtwardsza stal pęka w zetknięciu z twardą skórą trolla. Strzał po prostu odbijałem się od niego. Teraz jednak wykorzystałem magiczne zaklęcie, które kupiłem od kupca w Khorinis. Zapłaciłem za niesłoną cenę, ale myśliwskie trofea, które zdobędę przy jego użyciu, odpłacą mi się zawiązką. Dzisiaj ubiję trolla. Czyli tutaj mamy cynk o tym zaklęciu. Proszę bardzo. I oczywiście ono wymaga piątki, jak wszystko. Dlatego znaleźliśmy tutaj przy okazji miksturkę. I mamy nie teleport bractwo, tylko zmniejszenie potwora. Podchodzimy do gnoja na dosyć bliski obszar. Tutaj Diego na szczęście totalnie przejął jego uwagę i robimy coś takiego. Pyk. W tym momencie troll został zmniejszony i jest podatny na obrażenia. 2000 z jednego potwora. Skóra trolla jest nasza.
To było niesamowite. Niezły jesteś. Teraz możesz iść po kamień ogniskujący.
No.
Ja dopilnuję, żebyśmy nie mieli już więcej niemiłych niespodzianek.
Powiadasz? No dobra. Tutaj mamy przejście, o którym mówił Diego. I na górze znajdziemy bramę. No i cóż, co teraz z tą bramą? No z tą bramą to jest taki myk, mianowicie trzeba ją otworzyć kołowrotem, który jest tutaj na dole. Nie mam pojęcia, jaka starożytna technologia powoduje, że tamten kołowrót otwiera tamte dechy, ale niech będzie. No, Diego już widać zainteresował się tym kołowrotem.
Kołowrót chyba się zaciął. Czekaj, może uda mi się go naprawić.
Posmyram ziemię koło niego, na pewno mu to pomoże.
No, to teraz powinno działać.
Z drogi Diego. Pyk. Elegancko. Dechy się otworzyły. Jezu Chryste, gobliny. Diego, kurwa. W sumie wybijmy te gobliny. Stajemy się za Diegiem, on nam tutaj pomoże. Znaczy ma magiczną NPC-ową nieśmiertelność. Diego, zejdź mi z drogi. I my będziemy biegać, a on będzie strzelał. No generalnie strzelasz coś słabo, kolego. Okej, expik leci. Wow, wow, wow. Wojownicy biją już dosyć mocno. Ale my też słabi nie jesteśmy. Parę goblinów. No niestety Diego już nie liczy się do naszej ekipy, więc niestety nie daje nam expa za zabicie potwora. A szkoda. No dobra. Dobre i tyle. Idziemy po nasz kamień, który wyjątkowo jako jedyny jest na piedestale. Co ciekawe, to jest jeden kamień, który znajdujemy właśnie na tym tak zwanym punkcie ogniskującym, jak go tutaj pięknie gra nazwała. Swoją drogą to takie małe, małe pierdolstwo, ale zawsze mnie dziwiło, czemu te kamienie zwane ogniskującymi są niebieskie. Z jakiegoś powodu coś, co ma w nazwie ogniskujące, wydawało mi się, że powinno być czerwone i kurwa harpie. Oczywiście muszą być jebane harpie, prawda? Zawsze jebane harpie. Ała, ała, ała. Kurwa, zaczaiła się. Bez ich wal. Serio? No kurwa, otoczyły mnie naprawdę. Jezu Chryste. No god damn it, kto to kurwa wymyślił? A, nienawidzę harpii. Nienawidzę, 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 nienawidzę. Dobra. Dawać mi jakieś zielsko leczące. Potrzebuję się uleczyć. Kurwa, jakim cudem? Przecież nawet ich nie zlurowałem. I oczywiście, no i walczę, kurwa, i walczę nie na równym poziomie, nawet jej kurwa namierzyć nie mogę, bez namierzenia nie mogę jej zadać obrażenia. No i se kurwa walcz, nie? I to jest to. No, fajnie se walczymy, nie? To już walka, moi drodzy.
Jakim cudem od premiery tej gry minęło tyle, tyle lat, a dalej twórcy gier nie ogarniają, jak zrobić walkę na równi pochyłej? No come on. Przecież w każdej grze walka na schodach albo na jakichś wzgórkach ssie i to ostro, bo modele nie mogą się kurwa styknąć. Dziękuję. O, miksuję ziółko many, nice. Dobra, troszeczkę zieleniny. Oczywiście kurwa jeszcze jedna. Nie ma mowy. Płoń! Okej, pozamiatane, świetnie. I mamy kamień ogniskujący z kanionu trolli, który po podniesieniu nazywa się po prostu chyba kamień ogniskujących. A nie, jednak nie, patrzcie. Nawet nie wiedziałem, że one mają nazwy. Myślałem, że to po prostu jest kamień ogniskujący i po prostu, wiecie, potem się tagują w jednym miejscu. Dobra, idziemy pochwalić się Diego. Może zarzucić jeszcze jakimś fajnym przedmiotem. A potem teleportujemy się do nowego obozu, zdamy raport i zobaczymy, co tam dalej fabuła przyniesie. Siema, Dieguś. Wąsaczu ty jeden z łukiem. Ej, gdzie biegniesz? Pało, wracaj tu. Come back here. Kurde, co? Come on!
Idź po kamień. Widzę, że znalazłeś kamień. Świetnie! Chyba powinienem znowu zajrzeć do starego obozu. Powodzenia!
Nie daj się zabić.
Jeszcze się zobaczymy.
Dobra, okej, no to tyle.
Trzymaj się.
Teleportujmy się, użyjmy zwoju i oddajmy Saturasowi kamienie. Bum!
Znalazłem kamień ogniskujący w ruinach starego klasztoru.
Poziom!
Spotkałem tam Gorna, tego najemnika. Pomógł mi w poszukiwaniach.
Niesamowite. Mamy już 4 kamienie ogniskujące.
A nie zgadniesz, co mam w kieszeni?
Brakuje jeszcze tylko jednego. Oddałeś naszej społeczności nieocenione usługi. Jeśli uda ci się odnaleźć ostatni z kamieni, wkrótce będziemy znów na wolności.
Tak bym się nie rozpędzał, ale okej.
Widzę, że wykorzystałeś zwój teleportacyjny.
Nie chcę zwoju, masz tu kamień.
Znalazłem kamień ogniskujący w kanionie troli.
Wspaniale. Mamy już wszystkie 5 kamieni.
Daj kamienia.
Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Pójdź teraz do Riordiana. On da ci chociaż skromną namiastkę nagrody za twoje wysiłki. Porozmawiaj również z Kronosem, strażnikiem Rudy. Od niego dostaniesz kolejny wyraz naszej wdzięczności.
Oh yeah.
Dobra, pytajmy od razu.
Czy możecie teraz przystąpić do detonacji kopca rudy?
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne do wprowadzenia naszego planu w życie. Ale barierę utworzyło 12 magów.
Aż 12?
W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną ilością energii, nie mówiąc już o jej odpowiednim ukierunkowaniu.
I co teraz zrobimy?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności. Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami.
No już, dawaj tego questa.
Ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę cię poprosić o jeszcze jedną przysługę.
Jeszcze jedną przysługę?
Tak. Musisz iść do starego obozu i przekonać do naszej sprawy kilku magów ognia.
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć się do was i zrezygnować ze swego wygodnego życia? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejowanej pozycji.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania.
Bo jak mnie zabiją, to nie będzie straty!
Znasz ludzi ze wszystkich obozów w całej kolonii. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie studiowaliśmy sztuki magiczne.
A bo generalnie, żeby nie było, to sprawa wygląda tak, że barierę utworzono tylko i wyłącznie, utworzyli ją tylko i wyłącznie magowie ognia. Jednak potem nastąpił w pewnym momencie rozłam i część magów ognia, w tym Saturas, odrzuciła krąg ognia i utworzyła tutaj właśnie jakby w kolonii wewnętrzny krąg wody. Znaczy tak, magowie wody istnieją w świecie Gothica tak o po prostu, aczkolwiek tutaj właśnie jakby Saturas i ekipa postanowili właśnie utworzyć ten krąg wewnątrz już ich bariery.
No dobrze, spróbuję jakoś przekonać magów ognia, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie.
Musisz chociaż spróbować. Jeśli ci się nie powiedzie, jest już tylko jeden. Tylko jeden.
Jeden co?
Nieważne. Musi ci się udać. Weź tę magiczną runę jako znak naszego zaufania. Pokażesz ją Koristo, arcymistrzowi magów ognia. Dzięki jej pomocy będziesz mógł przeteleportować się do tej komnaty, nie przechodząc przez posterunki straży.
No właśnie.
Mam nadzieję, że to przekona naszych dawnych przyjaciół o szczerości naszych intencji.
Chill, dobra, mamy to.
Obyś wrócił cały.
I mamy czwarty rozdział, Xardas. O, Xardas, Xardas. Taka istotna postać w świecie Gothica. No nic, dobra, idziemy odebrać nasze nagrody. Nefarius, czy ty mi coś powiesz, kolego?
Witaj!
No witaj, witaj. Nie chcę zostać magiem kręgu wody, Riordan. Co tam?
Witaj.
Coś tam, jakieś hajsy miało być.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
A, chodź, chodź. Nasz przywódca opowiedział mi o twoich bohaterskich czynach. Cały nasz obóz, ach co ja mówię, cała kolonia powinna ci być dozgonnie wdzięczna.
Cały świat!
Przyjmij tę skromną nagrodę w uznaniu twoich zasług.
I w sumie co tak naprawdę dostałem? Tak, mamy runę teleportacji do oczywiście kręgu wody. Czy co ja kurwa dostałem? A, o, nowe potki. O, bonus do max PZ-ów. Nice, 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 nice. Okej, dostałem nowe potki. I co to jest? Co to jest? O, proszę bardzo. Patrzcie, kurde, to są nagrody. Miksturki stałego podniesienia statystyk. Nice. Jeszcze do Kronosa. No nic, to zapierdzielam do Kronosa wspólnie. Generalnie wspólnie wyjdziemy sobie jeszcze z tego obozu. Znaczy, ewentualnie pójdziemy do Kronosa i potem skierujemy się do wyjścia. Czy Gorn będzie... A właśnie, miałem obić ryj krzykaczowi jeszcze.
Witaj.
Nie witaj, tylko wypierdalaj z chaty. Czekajcie. Chata krzykacza. W przekonaniu krzykacza, by zmienił lokal. Zobaczymy, czy jak go po prostu pierdolnę młotem, to czy ktoś mnie tutaj obije. Cześć, kolego.
Dobra, dobra!
To już?
Zapomnijmy o całej To była dobra walka.
<laughs> To była dobra walka, powiadasz. Krzykacz, co masz przy sobie?
Świetnie! Niezłe przedstawienie!
Diego? Czemu słyszę głos Diego? Wytrychy się przydadzą, strzały wezmę. To zawsze się przyda. Resztę ci zostawię, biedaku. Wstawaj i wypierdalaj z chaty. Ona jest moja. Już, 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 już. Wake up, wake up, wake up. No.
Dobra, dobra!
Wypiłeś swoją... Pijesz ze swojej ręki, widzę. Fajnie, fajnie masz. O, super, on się tam będzie kurwa leczył. Mogę mu zabrać wszystko. Dobra, mu to trochę zajmie. Idziemy do Kronosa, potem z nim pogadamy. Kronosie. Sypnij hajsem. Jeśli łaska.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać,
Witaj.
Siemanko.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
1000 bryłek rudy.
Jako strażnik rudy chciałbym podarować ci część naszego urobku jako nagrodę za zasługi dla nowego obozu. Mam nadzieję, że zrobisz z tej rudy równie dobry użytek jak my.
Wydam na dziwki i bagienne ziele. Co wy na to? Dobry pomysł?
Pogadajmy lepiej o...
Generalnie skąd ja mogę kurwa wziąć... Znaczy dobra, okej. Pójdziemy... Zastanawiam się teraz, czy ty się już jakoś tak w miarę pozbierałeś? Tak, pozbierałeś się. To wypierdalaj z chaty. Fajnie, że łatasz moje ściany, kolego.
Ciągle szukasz guza?
Zejdź mi z oczu.
Porozmawiamy innym razem.
Jaki kulturalny. Dobra, idziemy do Gorna.
Gordon z jakiegoś powodu tu nie ma. Aha, on został w klasztorze.
Myślałem, że to nie było.
No nic, dobra. No to chuj. Jeszcze kawałek sobie przejdziemy razem, bo nie wiem, czy to nie będzie pewnej rozmowy po drodze. Jak przejdziemy przez tamę, to zakończymy odcinek i spotkamy się pod starym obozem. I zobaczymy, co... O, właśnie, dobra. I zobaczymy, co uda nam się uzgodnić z magami ognia. Lee.
Kiedyś wiodłem całkiem inne życie.
Piękne ujęcie kamery.
Byłem jednym z najlepszych generałów tego królestwa. Całe życie spędziłem, broniąc ojczyzny przed wrogiem. Ale szlachta patrzyła na mnie niechętnie, bo król wysoko cenił sobie moje rady. Te łotry wiedziały, że mogę pokrzyżować ich plany. Byłem zbyt pewny siebie i nie zauważyłem sideł, które na mnie zastawili. Aby mnie usunąć, posłużyli się królewską żoną. Posądzono mnie o jej zamordowanie. Rhobar nie miał innego wyboru. Od szubienicy uratowało mnie tylko wiele lat przykładnej służby. W ten sposób trafiłem tutaj. Ale pewnego dnia odzyskam wolność, a wtedy nadejdzie czas zemsty. Zemszczę się.
Stary, coś mówiłeś? Miałem akurat ten... Miałem słuchawki w uszach. No nic, dobra, tutaj właśnie jest backstory Lee, tak jakby troszeczkę. Dobra, i tutaj... Czy mam... Dobra, to potem się zgłosimy Gornowi, nieważne. On kiedyś tam wróci do obozu na pewno. I tutaj sobie zakończymy. Spotkamy się pod starym obozem. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach Gothica na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko i naraczka.